Słuchajcie, zaraz będzie otwarcie.
Jeśli Państwo pozwolą, to najpierw oddam głos naszemu dziekanowi, profesorowi Piotrowi Słonickiemu.
Witam serdecznie. No, szczególnie tę część, która nie była przed chwilą na otwarciu wystawy naszych gości z Kanady. W sposób szczególny pozwólcie Państwo, że przywitam jedną osobę, profesora Kucza. Witam serdecznie profesora Kucza, dziękujemy, że profesor przyszedł. Proszę Państwa, spotykam się po raz drugi, ale mam nadzieję, że dla wielu nie po raz ostatni na tej wspaniałej wystawie litografii Władysława Winieckiego, o którym opowie Błażej Ostoja-Wiński, który jest sprawcą tej wystawy i tego znakomitego albumu, książki, która została nagrodzona. Skoro książka, no to i Błażej został nagrodzony. Rzeczywiście gratulujemy Błażeju książki i nagrody, to po pierwsze. Ale oczywiście głównym bohaterem tutaj jest profesor Władysław Winiecki, znakomity nasz profesor, pedagog, ale przede wszystkim artysta, laureat Międzynarodowego Biennale w Krakowie. Otrzymał Grand Prix za swoje znakomite litografie. Cieszę się, że ta wystawa jest właśnie w tym czasie, kiedy rusza druga edycja imprintu. I tutaj będziemy prosili Agnieszkę, naszego kuratora, profesora Agnieszkę Cieślińską, o parę słów, bo wszystkich zapraszamy na jutro na otwarcie. Władysław Winiecki, litografię Błażeju prosimy, opowiedz.
Jeśli Państwo pozwolą, kilka słów a propos profesora.
Może być więcej, może być więcej.
Ja mogę powiedzieć z perspektywy najpierw studenta, później współpracownika, profesora Władysława Winieckiego, jakim był człowiekiem. Okres tworzenia, można powiedzieć, że to jest 65 do 86 roku. Tak naprawdę niewielki okres czasu tworzenia, kiedy robił swoje litografie. I kiedyś spytany przeze mnie, dlaczego już nie robi. Powiedział, że kiedy zaczął się powielać, to stwierdził, że to już jest troszeczkę bez sensu, że te prace, one już nie mają takiego nasycenia emocjonalnego. Wystawy, które były organizowane przez wydział, bo tak naprawdę to chyba to jest pierwsza wystawa indywidualna profesora u nas na Akademii. Wcześniej nie było. To nigdy do nich nie zaglądał, nigdy też nie wybierał prac na wystawę, zawsze to ja wybierałem, które mają pojechać na gdziekolwiek na jakiś pokaz. Te prace też były wydobywane tak naprawdę zza szafy. Zapomniane w teczkach, pogniecione. Tam jest taka praca koszykarz po prawej stronie, to ona była zwinięta w rulon, pognieciona. Udało się jakoś ją odrestaurować. Także taki był jego stosunek do tych prac. Nigdy nie zaglądał. To był zamknięty okres, przedział z jego życia. Po śmierci profesora udało się z pomocą jego też studentów te wszystkie prace na nowo znieść do życia. Jest Jarema, który ze mną zza szafy wyciągał te prace. Jest Maja Lenguen, która wszystkie prace zarchiwizowała, sfotografowała, opisała. Duża praca. Także na wydziale mamy prawników, którzy zajęli się, żeby też prawnie to wszystko ogarnąć, ale udało się też część, nie to, że ocalić, ale że możemy je teraz jakoś też fajnie eksponować. Motywów, których udało mi się naliczyć i które stworzył, to jest około niecałe 400 motywów. Są całe zestawy i całe cykle kolorowych prac, są całe zestawy też prac w czerni i bieli, ale odbijane też warstwowo. To jest wybór 30 prac, które też pokazują, jak jest album zbudowany. Album opowiada o czerni i bieli, opowiada o tańcu, opowiada o miszaku. Także chyba Udało też się namówić kilka ośrodków, które Muzeum Historyczno-Etnograficzne w Chojnicach, które oprawiło część prac, oczywiście nasza Akademia oprawiła kolejne. I chyba tyle. Nie wiem, co bym mógł tutaj powiedzieć. Kiedyś przyszła dziennikarka do profesora i żeby on tak zaczął opowiadać o tych pracach, cokolwiek, żeby coś powiedział w ogóle. On nie był absolutnie zainteresowany rozmową z tą panią, ale ona tak strasznie naciskała i mówi, no to może pan coś opowie o tych osasepiach. On tak cały czas myśli, o co jej chodzi. Nie znał tego pojęcia, osasepia. I jak ta pani poszła, to mi powiedział, że panie Błażeju, nie wiedziałem, że całe życie mówiłem prozą. Także tyle. Dziękuję. Mam nadzieję, że wystawa osiągnie w przyszłości jakieś szersze spektrum, że gdzieś jeszcze też powędruje, bo taki też jest cel tego, żeby ta postać jakoś wypłynęła też do innych ośrodków i żeby inni też zobaczyli tę twórczość. Dziękuję, kłaniam się. Ale zapomniałem jeszcze jedno. Nie podziękowałem też i Magdzie Piotrowskiej, teraz mojej asystentce, która napisała super świetny tekst w albumie. Także polecam lekturę.
Ja tylko jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze, że ta wystawa teraz się tutaj odbywa, ponieważ profesor Winiecki miał być naszym jurorem przy pierwszym imprincie i właściwie to tak miesiąc przedtem no, odszedł, więc to taki, wydaje mi się, wspomnienie o nim.
Dziękuję.
No szkoda, że go nie ma, ale mamy jego pracę. No i tylko tyle, że jest związany z naszą imprezą, na którą jutro zapraszam.
Dobra. Dziękujemy i zapraszamy na poczęstunek. Tak, jeśli mogę zaprosić na to, zapraszam. Dziękuję.
Oprócz wielu teraz poszukiwań ciekawych i nowych, to jednak wiele jest tylko na ekscytację i tylko typu król jest nagi.
To jest mało. Tak. Tylko na efekt. Tak, tak.
I na tym tle on podwójnie zyskuje, bo on pokazuje szalone napięcie emocjonalne, prawdziwą sztukę i cudowną technikę i rysunek, czyli znakomitą szkołę i znakomitą sztukę przez duże S.
Jeszcze. Tak. Proszę. Tak. Czyli wszystkie elementy. Tak. A mało tego, ja jako filmowiec jeszcze w tym widzę pewną poezję, mesaż, filozofię, czyli praktycznie to jest taki, można powiedzieć, Leonardo da Vinci grawiury, jak to się nazywa po polsku, tej litografii, po prostu litografii, no.
I to jest i poezja. Nie, tu się czuje wielki ładunek emocjonalny, filozoficzny, psychiczny autora.
Tak.
To nie jest na epatowanie tak, że się pokaże dwóch bez nogi, efekt.
A przy tym jaka ciężka praca fizyczna.
Tak.
Tak.
Proszę sobie wyobrazić kamień taki
Taki gruby.
Tak.
gruby, około 10 centymetrów grubości, z zapasem na dławik,
Z zapasem jeszcze, ma, czyli wiele.
Wiele, ile to kilogramów?
zeszlifować, co, no kto tam, no właśnie.
To może tonę nawet. Z 500 kilo przynajmniej, wiem.
I słuchaj, i obróbka, zeszlifowanie, dźwiganie, to jest ciężka praca fizyczna, no ale efekty są.
Tak. Proszę zobaczyć, jakie tutaj jest bogactwo jakichś takich warstw.
No, rozegreganie przestrzenne
Ja nie wiem, to dla mnie jest niesamowicie. Wy jako graficy inaczej o to, bo widzicie to rzemiosło, które może laikowi takiemu,
rzemiosło.
Które jest bardzo trudne i skomplikowane.
które jest bardzo trudne, domyślam się, ale dla nas efekt wizualny jest bardzo ciekawy.
Słuchaj, więc zaraz ci powiem, słuchaj,
Proszę.
Na dłoni jest tłuszcz zawsze, nawet na umytej.
powiem ci taką rzecz. Słuchaj, zobacz, tu jest tłuszcz, to jest zatłuszczony kamień, bo litografia polega na tym, że się odpycha tłuszcz i wodę. I jeżeli, słuchaj, tu jest wilgotny, to w tym miejscu farba nie przyjmuje, tylko tutaj.
To jak on tak robi, że to tylko częściowo się przyjmuje?
Ale zanim, ale słuchaj, częściowo, no bo tu jest, nie zatłuścił, a tu zatłuścił, ale poczekaj,
Ale gdyby niechcący dotknąć dłonią miejsca.
to się brudzi, ale słuchaj, to jest
Czyli jaka to jest praktycznie chirurgiczna robota.
Tak.
chirurgiczne, słuchaj, to jest żyletką wybierany farba. Bo farba jest założona, tutaj taka kwasoodporna emulsja.
Plus zwierciadlane komponowanie.
Czyli na odwrót musimy myśleć, tak?
I to jest żyletką, tak, bo to jest odwrócenie.
Plus zwierciadlane komponowanie.
To jest wszystko skrobanie żyletką.
Niesamowite.
Trzeba było tak mocno wyskrobać zatłuszczenie, żeby tu nie przyjęła farba. To jest ciężka praca fizyczna.
Można powiedzieć.